To jedziemy do tej babci. Oj, nie babci. To jedziemy do tej cioci. No to wskakuj do auta. Już wskakuję. Hi, hi. La, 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 la. Tato, przestań śpiewać. No dobrze. Na miejscu. Już jesteśmy. Filemon? Psi, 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 psi. Psi, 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 psi. Filemon! O! Już jesteśmy? Już jesteście? Ciocia! Cześć, ciocia! Cześć, Filemon. Co tam było u ciebie, gdy nie byłeś u mnie? Dobrze, a jak u ciebie? Dobrze, dobrze. Konstanty, nie pamiętasz mojej ksywki? Jeszcze chcesz po ksywce? No dobra, Kościół! Kościół. No. Czy zostajesz na noc? Filemon, chcesz zostać na noc? Tak, bardzo. Nawet i to bardzo, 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 bardzo. Ktoś przyjechał? Filemon i Kościuch przyjechał. A, to ja pójdę sobie do pracy. Już się trochę późno zrobiło, a te światła tak świecą. Czy w nocy, jak będziemy spać, też się będą świecić? Niestety nie umiem ich wyłączać. Ale jak już jest taka późna godzina, to wam może zrobię łóżko. Gdzie ty widzisz łóżko? Nie mamy gdzie spać? A przecież nie będziemy spać z tobą, bo będzie ci niewygodnie. Patrz i się ucz. Tak to się robi. Wow! Wow! Ale piękne łóżko. No dobra. Ładnie ci to wyszło, a teraz mamy coś na kolację? Mamy, mamy. Już idę wam przynieść. A będzie deser? A czy będzie ciastko? A czy będzie ciastko? <laughs> Haha, ja latam, ale to fajne.
Nie będzie ciastka i to szkło. Pff, ani deseru. A.